Czy Twoim zdaniem działki budowlane to jest dobra inwestycja?
Grunty, które aktualnie jeszcze mamy możliwość zabudowy w oparciu o decyzję o warunkach zabudowy, absolutnie po wprowadzeniu planów ogólnych tą możliwość stracą, więc no, w mojej ocenie bardzo duża ilość gruntów będzie wykluczonych i te grunty budowlane, które mamy zabezpieczone albo w postaci miejscowych planów, albo w postaci decyzji o warunkach zabudowy, wartość w mojej ocenie absolutnie wzrośnie, więc tutaj no, inwestycje w nieruchomości gruntowe, zwłaszcza teraz, gdy ten czas jest taki, wszyscy się spieszą, jest dosyć duża niepewność, rzeczywiście to będzie miało duży wpływ na wartość tych gruntów i jak ktoś sobie tutaj ten bank ziemi uzupełni o tego typu grunty budowlane przeznaczone pod inwestycje, w mojej ocenie absolutnie na tym zarobi.